Witam serdecznie na konferencji pomeczowej. Bardzo proszę o podsumowanie meczu pana trenera Olimpii Elbląg.
Niestety przegraliśmy mecz. Na pewno nie byliśmy zespołem gorszym z przebiegu gry. Jesteśmy zadowoleni z wyniku, natomiast nie zawartości artystycznej niestety punktów w piłce nożnej się nie dostaje. Dzisiaj zespół pokazał naprawdę charakter, wolę walki i sporo umiejętności piłkarskie. Od minuty praktycznie 60. Posiadaliśmy zdecydowaną przewagę w posiadaniu piłki w sytuacjach bramkowych. Oczywiście faktem jest, że Piast po zdobyciu bramki oddał nam inicjatywę. Dając życie, było to celowe zagranie taktyczne trenera. Natomiast no, nie ukrywam, że powinniśmy zdobyć co najmniej jedną bramkę. Tutaj Anton Kolosow wybił praktycznie z pustej bramki piłkę. Do tego w ostatnich sekundach Tolek Matwijów miał też strzelić. No niestety nie udało się. Mecz pokazał, że zespół jest bardzo dobrze przygotowany fizycznie. Naprawdę w zespole Piasta widać było już, że zawodnicy lekko, lekko siedli. My natomiast byliśmy na fali. No szkoda, szkoda, naprawdę jesteśmy lekko, lekko podłamani tym faktem, że no nie wyszło. Naprawdę zagraliśmy całkiem niezłe zawody. Według mnie w ogóle cały mecz był jak na pierwszą ligę niezłym widowiskiem. Jeszcze raz szkoda. No będziemy walczyć na pewno. Graliśmy tu o honor i punkty, tak jak powiedziałem w wywiadzie przedmeczowym, natomiast honor uratowaliśmy, punktów nie zdobyliśmy. Wszystko.
Trener Marcin Brosz.
Mamy lidera. I to jest wszystko, co chciałem powiedzieć. Dziękuję.
W takim razie może jakieś pytania.
To ja mam pytanie do trenera Brosza. Czy jest pan zadowolony z gry swoich zawodników dzisiaj?
Mamy lidera. Wie pani, ile kolejek czekaliśmy na to, żeby był lider?
To nie wszystko. Wiem.
Mamy lidera.
Ale czy to, że...
Dziękuję. Mamy lidera.
Wiem, to już wiemy w dwójkę, ale panie Marcinie, tak poważnie, bo ja miałem wrażenie, że to nie był ten Piast, którego widzieliśmy choćby kilka dni temu. Oni byli jacyś spięci, nerwowi, te podania były takie, jakie były. Czy psychika grała też?
Wszystko gra w tym momencie, w którym my jesteśmy. Obciążyliśmy tych zawodników ogromną odpowiedzialnością. Tutaj są dziennikarze, to jeszcze raz podkreślam, którzy paręnaście kolejek temu z hukiem nas puszczali do drugiej ligi, a my dzisiaj gramy, jeszcze raz podkreślam, zespołami dużo mocniejszymi od nas. I dziękuję kibicom, naprawdę wsparcie ich jest doskonałe i wspaniałe. To jest ten atut, który wykorzystujemy, jak widać, bo jak panowie się domyślają, ci co jeździli do Wodzisławia na mecze, no ciężko by się tam było dźwignąć. Tam by ten wynik był całkiem inny i cały czas to podkreślam, bo taka jest prawda. A mecze są bardzo ciężkie. Naprawdę są na styku. Dziękuję.
Czy Olimpia was czymś zaskoczyła dzisiaj?
Olimpia jest bardzo dobrym zespołem, po prostu niekiedy jest tak, że jak się wpadnie dołek w tamtej rundzie, nie punktowali, natomiast ten zespół bardzo ciekawy budowany w tamtej rundzie, w tej, mają swoje cele, Ja życzę Olimpii jak najlepiej, żeby jeszcze powalczyła o utrzymanie, bo to jeszcze nie jest nic straconego. Jak również, żeby dalej była tak silnym klubem, jaki jest do tej pory.
To ja mam jeszcze jedno pytanie. Na początku sezonu pan, zarówno inni działacze klubu mówili o tym, że to jest sezon, kiedy się wzmacnia drużynę, kiedy się walczy o to, żeby mieć jak najlepsze miejsce, ale nikt nie mówił o awansie. Czy teraz już oficjalnie może pan powiedzieć, że to jest walka o awans?
Ale co pan, myśli pani, że jak powiem, że będzie awans, to coś zmieni? Awansu się nie robi dzisiaj, awansu się nie mówi od słów. Wie pani, takie slogany rzucania, gramy o awans. Proszę mi wierzyć, tak się nie robi. To jest wręcz odwrotnie. Awans się robi poprzez transfery, poprzez przygotowania, poprzez sparingi, poprzez bardzo wiele rzeczy jest. Natomiast to kibice mogą powiedzieć, którzy płacą bilety, nas wspomagają w tej formie, grajcie o awans. I to rozumiem. Natomiast my jako pracownicy klubu nie możemy mówić. My musimy pokazywać, co za tym idzie. I proszę nas tak rozliczać, co robimy w tym celu, żeby był awans. I nie zwalajmy całej odpowiedzialności na tych chłopców. My tylko patrzymy na nich i z całą odpowiedzialnością zwalamy, wyróbcie awans. Nie, awans robi cały klub, awans robi całe miasto. To jest ogromny splendor do całego naszego środowiska. To nie jest tak, że 11 chłopaków przyjdzie i wywalczy coś i co dalej. Ogromna odpowiedzialność i mieszkańcy Gliwic wzięli to na siebie odpowiedzialność. Są z nami w każdym meczu, wspierają nas jak mogą. I to jest nasza szansa, my to podkreślamy cały czas. Ten stadion, to jest to, co mamy coś więcej niż inne kluby. Może nie wszystkie, ale staramy się to wykorzystać na maksa. Dziękuję.
Jak pan ocenia debiut Morawskiego?
Bardzo pozytywnie i to jest jedna z tych rzeczy, która cieszy. Na pewno chłopak będzie dostała więcej szans. Nie jest to prosto wyjść na swój stadion, którego dziecka się przychodziło i kibicowało klubowi. Nie jest to prosto, jak rodzice siedzą na trybunach i myślę, że jak na pierwszy mecz zagrał bardzo przyzwoicie i najważniejsze jest to, że wygraliśmy i zawsze w CV temu chłopakowi zostaną 3 punkty.
Czemu strzelec przerwy w takim razie?
Młodych chłopców trzeba wprowadzać systematycznie. Ten chłopak nie jest z nami od dziś, jak pan dobrze wie. Był z nami na obozach, przygotowywał się i czekał na ten moment. Dostał szansę ze względu na kontuzje, które wypadły i jeszcze raz mówię, wykorzystał ją. On może grać tylko lepiej, ale pokazał w niektórych zagraniach, że naprawdę jest dobrze przygotowany technicznie i myślę, że to będzie taki bodziec dla pozostałych chłopców ze Śląskiej Ligi Juniorów, jak i młodszych, bo Radek, jak wiadomo, gra w juniorach jeszcze młodszych 9-4, że ten klub stoi dla nich otworem. Natomiast jeszcze raz mówię, to samo co pani mi zapyta, to nie wystarczy powiedzieć mamy młodzież. To młodzież trzeba mieć, to młodzież trzeba latami systematycznie budować od podstaw. Same słowa nie wystarczą, proszę mi wierzyć. Dziękuję.
Panie trenerze, ostatnie moje pytanie. To nie był teatr, bo były gwizdy. Nie zaskoczyło to pana?
No nie ma się co dziwić.
Ale wie pan, dlaczego gwizdali?
Każdy był na meczu. Mamy lidera. Dziękuję bardzo.
Dobrze.
Panie trenerze, dziękuję.
Proszę.
Śląski. A chciałbym zapytać, jak pan ocenia występ Adriana Świątka na dosyć nietypowej dla siebie pozycji?
No sytuacja nas wymusiła. To jest tak, że musiał zagrać na tej pozycji, w której go ustawiliśmy, natomiast no jesteśmy przyczepieni kontuzjami. Proszę pamiętać jedno. To, że dzisiaj grał Fernando, Ruben, Alvaro, oni grają na blokadach. Oni nie trenowali, Fernando nie trenował 4 tygodnie. To naprawdę to nie są proste rzeczy dźwigać chłopaków, który jeszcze 3 dni temu kuśtykał i myślał, czy będzie miał gips, czy wystąpi. Wystąpił i uważam, że bardzo przyzwoicie zagrał. Alvaro cały tydzień boryka się z problemem łydki, również zagrał przyzwoicie. No a Ruben de facto zaczął z nami trenować dzisiaj rano. Był na rozruchu, więc to nie jest tak, że tylko mamy te urazy, które widzimy, bardzo poważne, ale mamy też kontuzje, które się ciągną od pewnego czasu. One wpływają na to, że gramy nie tak dynamicznie, nie tak agresywnie, jak graliśmy z początku, ale jestem przekonany, że jak dojdziemy do siebie, to będziemy jeszcze groźniejsi. I to jest plus.
No właśnie, a propos tych kontuzji, widziałem, Wojciech Kędziora już miał coś.
Mięsień dwugłowy, tak, przerwę zgłaszał, grał nas to samo, no, chłopak z ogromnym charakterem, bez którego dzisiaj nie dalibyśmy rady. Bez dwóch zdań, cały zespół jest ważny, natomiast tacy chłopcy, którzy się wybili, jak gdzie to jest na pewno Trela i Wojtek Kędziora. Bardzo przyzwoite zawody zagrał Trelowy i wreszcie, bo to jest chłopak z ogromnym potencjałem, dzisiaj się naprawdę tak pokazał. Od pewnego czasu ma stabilną formę, a dzisiaj zdecydowanie te 3 punkty to jest jego zasługa. Dziękuję.
I panie trenerze, zapowiedź tego najbliższego meczu z kolejną Olimpią, to będzie chyba ta trudniejsza z Olimpii.
W poprzedniej rundzie przegraliśmy tam 2-0, więc również to jest odpowiedź na pana pytanie. Patrząc na to, co wyprawia Grudziądz, bardzo solidny zespół, budowany przez lata przez trenera Kaczmarka, z zawodnikami z CV bardzo dobrym, jak również i w formie, bo widzimy, że to są chłopcy, którzy grać piłkę potrafią, udowodnili to dzisiaj z Wartą, zdecydowanie wygrywając spotkanie, grając o 44 bodajże dziesiątkę i na pewno czeka nas bardzo ciężki mecz, ale jestem przekonany, że rozstrzygniemy go na swoją korzyść. Dziękuję.
A wie pan tak na 100% kogo z tych kontuzjowanych na Grudziądz nie będzie? Bo wiemy, że za kartkę jeszcze chyba Lisowski wypadł dzisiaj, tak? To była czwarta kartka.
No tak. Z powrotem wraca Mateusz Matras, czyli jak gdyby to się bilansuje te straty młodzieżowców. Poczekajmy, bo przepraszam. Chłopcy poszli na rozbieganie. Większość urazów jest również dopiero na drugi dzień, jak emocje ostygną, jak mięśnie zaczynają jak gdyby normalnie funkcjonować, więc myślę, najwięcej tych wiadomości będzie jutro. Natomiast nasza służba medyczna tutaj pracuje, więc jestem przekonany, że na Grudziądz skład nie będzie gorszy, a może i lepszy. Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję, panie trenerze, bardzo.